No siema! Wam też zamknęli szkoły?
Na e, dwa tygodnie.
No jak tam? Matury w maju i teraz koronawirus? Słyszałem, że masz zagrożenie z matmy i właśnie miałeś je poprawić. O, spokojnie, nie ma się czego obawiać. Na mocy paktu żydowskich alternatywek, które noszą koszule w kwiatki. Ten właśnie kanał jest kanałem wolnym od koronawirusa za trzy, dwa, jeden. Okej. Spokojnie. Cii. Ja wiem, że panika jest straszna, że wszyscy się boją i nawet już nie można kupić makaronu ze szpinakiem. Ja to rozumiem, ale pamiętajcie, uważajcie na siebie i myjcie rączki, kochani. Korona Kielce? More like koronawirus Kielce, kurwa.
Kichnięcie.
Ale oczywiście pamiętajmy o czymś takim jak uśmiech. No bo wiecie, gdy człowiek się cieszy, świat się staje pogodniejszy. Więc czemu tak dzisiaj się nie pośmiać może do rozpuku? A gwarantuję wam to, bo znalazłem taką mm, quality content, najlepszą stronkę, jaka w ogóle może istnieć. Na niej znajdziecie wszystko. Memy, śmieszne obrazki, orgazm? Czyli słowem wstępu będziemy śmiać się w niebogłosy, ale... Ale ostrzegam, strona, którą omawiamy i która nazywa się x d x d kropka p l, nie wiem skąd ta nazwa, zgaduję, że zapożyczona z Polish Składu. Strona jest tak śmieszna, że, że wy, wy wszyscy popadniecie w chroniczny śmiech. Śmiechom po prostu nie będzie końca. Po prostu wylądujecie z zawałem serca normalnie. Więc proszę, powiadomcie pogotowie. Niech już tam po was jedzie, bo zgaduję, że będzie naprawdę mocno. Ja, ja naprawdę nie chcę mieć nikogo na sumieniu. Zabierzmy się w tym momencie do kulturalnego oglądania. O, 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 mam tu coś wybitnego, naprawdę, dla najwybitniejszych memiarzy. Jak się nazywa na facecie? Nie wiem. Gwa... Otóż źle. Jest to seks niespodzianka.
Bruh, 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 bruh.
Y, bo wiecie, my mężczyźni, y, prymitywne istoty.
Moja jedyna motywacja w życiu to twoje cipsko. Nie mogę przestać myśleć o kurwach. Nie, nie obchodzi mnie, jaką jesteś osobą.
Ważne masz, jakie masz cycki. Kurwa, wielkie cycki.
Faceci to tylko myślą o seksie. No, <laughs> jak dają, to jem. Obróćmy sobie rolę. Seba, level dwudziesty piąty, ulubiony armor to żonobijka. Karyna, dwadzieścia dwa lata. Oboje leżą sobie w łóżku i nagle Seba mówi do niej. Ale Karyna, jak to Karyna, odpowiada: nie, nie dziś, błagam. Oto co robi Seba? Kurwa, lepa w ryj i mówi: o, prezent niespodzianka. No i proszę państwa, jednym prostym trikiem oszukał cały wymiar sprawiedliwości. A wy redpilowcy, wy tam już notujcie, dobrze? Krowa mówi: hmm, strasznie tu ciasno. Na co prosiak do... To, to zwal konia. No i to się nazywa mem kreatywny. No a co wy sobie pomyśleliście w tym momencie, że co kurwa, masturbacja? Nie, wy mali degeneraci, ja, ja wam dam. Ja wam dam, słyszycie? Ja wam dam. Kurde, ale wam złoje dups. Mężczyźni. Ten obrazek pasuje idealnie bez dolnego tekstu. Może się tak po prostu skończyć. Mężczyźni. Ale jednak coś jest. Mężczyzna, gdy dziewczyna przechodzi obok.
Pani, widzi pan tą baciorę, dziołchę, ale bym wytarmosił te cyce, no. Ku, my to w domu mamy jakieś stare jędze. No, a taka <laughs> ma czym oddychać.
A ty? Jakie lubisz pączki? Ten mem jest kreatywny. Zachowuje on pewien <laughs> no podtekst, bo nie wiesz w ogóle, czy chodzi tutaj o jedzenie, czy mm, kurwa o...
Balony, ale bym je tarmosił, k***a, nadzienie mają.
Z mężczyznami zawsze jest jakieś... Ale kurwa, jakie ale? Powiedzcie, co autor ma na myśli. Ja- jakie ale, naprawdę. O, dziadek do wnuczka. Są dwa typy kobiet. Warte chuja synku albo chuja warte. Innych nie ma. Dokładnie, zgadzam się. Autor przeszył z precyzją chirurgiczną psychikę każdej kobiety. No a przecież mężczyźni nie widzą niczego więcej w kobietach. Autor jest geniuszem. Naprawdę. Szkoda, że nie doceniamy takich obrazków na co dzień. Dziś Dzień Mężczyzn. Jaki prezent zrobiłaś? Widzicie? To jest najlepszy archetyp męskości. Po co wspólne spędzanie czasu w restauracji, w kinie czy na dworze? Aaaa, dobra, kurwa. To nie był dobry pomysł. Do ust mi się to dostało. Nie róbcie tego w domu. No, taka dziewczyna to nawet nie może otworzyć ust, bo ma przecież Zajęte. Ale spokojnie, bo ta strona ma też wiele więcej rzeczy, jak na przykład życiowe cytaty, które oczywiście no bardzo poruszają nasze serca. O, takie jak właśnie ten. Mężczyźni to stwory bez serca, jedynie z odbitką dolara na mózgu. Tak, oczywiście, jest to prawda. Mężczyźni to prymitywy bez serca, nawet bez żadnych wrażliwości. Jedynie czym mogą w ogóle czuć, to tylko i wyłącznie, no przecież i penisem. Wiecie, ja prawdę o samym sobie właśnie dowiedziałem się z tego obrazka. Ciekawe, czy autorka mema napisała kiedyś pracę doktorską na temat mężczyzn oczywiście. <laughs> O, w ogóle ten obrazek, który teraz widzicie, to on mnie niesamowicie bawi. Po co on w ogóle tutaj się znalazł? Chyba Fangotten odnośnie paczek z memami ma, ma rację.
Myślę, że, że jest taka paczka z, z powiedzmy pakietem dziesięciu obrazków i dziesięciu podpisów dla strony o, o danym charakterze i możesz sobie na przykład wybrać obrazek, który jest dosyć uniwersalny. No, mamy dzieciaka z fuckersem.
Nic o mnie nie wiesz. Weź się pier... No i tutaj racja, oczywiście. No ewentualnie, jeżeli ludzie się źle poznali na tobie, stąd mogą mieć wobec ciebie jakieś negatywne przekonanie, a ty nie próbujesz zrozumieć swojego błędu. No jedynie jeżeli ludzie podchodzą do ciebie dosyć stereotypowo, no to ten obrazek może jeszcze mieć jakiś sens, bo często stereotypy nie są prawdziwe. No ale... <laughs> Ja się chyba za dużo naoglądałem postów na kontach prywatnych Karyn. No one po prostu uwielbiają kopiować to <laughs> jakimś cudem. O, chyba nam czegoś tutaj zabrakło. Chyba samych zołz. Tak, tego typu człowieka, który za wszelką cenę gloryfikuje oraz kultywuje zachowanie bycia chujowym w stosunku do innych ludzi, myśląc, że w ogóle jest jakkolwiek ponad nimi. Wiesz, może i jestem zimną suką, ale uczucia no to w porównaniu do ciebie mam. Typie, ja ciebie pozdrawiam środkowym palcem, ale ja jestem wrażliwa w środku. Ja uczucia mam. Te posty, jak po prostu wnikniecie troszeczkę bardziej w tę stronę, to one dosłownie są w pewnym momencie monotematyczne. Nie wiem, ja się czuję w tym momencie jak w jakiejś firmie. Serio. Okej, kochani, plan pracy dzisiaj jest taki, że nie wyrobiliśmy ostatnio normy memowej, ale dzisiaj, dzisiaj musimy ją zwiększyć dwukrotnie. Ty? Tak, tak, ty. W szarej bluzie, tak, dokładnie ty. Ty musisz zrobić jakieś smutne cytaty.
Szefie, jakieś źródła, bo ostatnio wszystko przeoraliśmy.
Nie wiem, może wejdź na gify z Tumblr. Ty zaś pokaż, że jesteś silną i niezależną kobietą. Wiesz, jak to się robi, co nie? Masz już po prostu masę postów za sobą.
O czym to ma być?
Nie wiem, może o, <laughs> o wódzie i chlaniu. Korzystajmy z tego, co mamy aktualnie, dobrze? Ty?
Wyłącz ten telefon, bo ci go zaraz wyłączę na amen.
No szukam materiału.
No, ja wiem, że przeglądasz ciągle braci samiec forum, ale gościu, jesteś najbardziej nam potrzebny w tej branży. Twój temat na dzisiaj to jest je sexy paruchanie sześć dziewięć oral, okej? Załatwione. Kurde, mamy to. Wracamy do żywych ze stroną. Kochani, możecie podrzucać podobne rzeczy w D M-ach na Instagramie, ewentualnie na Facebooku, na moim peju. Dbajcie o higienę i uważajcie, żebyście się nie zarazili przez przypadek koronawirusem. Naprawdę ta strona jest tak cudowna, że chyba ją będę oglądać kiedyś na streamie.